Cześć, cześć! Witam Was serdecznie na moim kanale, ja jestem Eski, a dzisiaj zagramy sobie w Death Coming. Jest to gra trochę logiczna, bym powiedziała, więc zobaczymy, jak mi pójdzie, w której naszym zadaniem jest zabić wszystkich. Więc zacznijmy sobie. Generalnie fabularnie tu chodzi o to, że nasz bohater umarł i śmierć zaproponowała mu taki układ, że może powrócić do świata żywych, ale jako jego asystent, żeby razem mogli zabijać inne osoby. Powiem krótko, żółtodziobie. Mamy władzę nad tak zwanymi śmiertelnymi pułapkami, niebezpiecznymi przedmiotami, w których zawarta jest moc kosiarzy. Wystarczy lekki impuls i już możemy ładować duszę do worka. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co chodzi. Spraw, żebyśmy byli z ciebie dumni. No postaramy się. Znajdź na ekranie śmiertelne pułapki i kliknij je. Doniczka wygląda na śmiertelną. Spiesz się powoli, koszenie to sztuka. Kliknij element ponownie w odpowiednim momencie, aby spowodować wypadek. Jeżeli nie wiesz, co zrobić, skorzystaj ze wskazówki. Spróbuj uruchomić wszystkie śmiertelne pułapki. Jasna sprawa. Okej. No i mamy First Blooda, pierwszą krew. A to co, może to też może spaść? Ten klimatyzator <laughs> trzyma się na słowo honoru, no jak widać. To twój pierwszy raz, prawda? Wiesz co? Dam ci robić swoje, ale szczególnie zależy mi na tych trzech ważnych duszyczkach. Powodzenia, chociaż wydaje się, że nie będzie ci potrzebne. No, zobaczymy. Dobra, czyli oni generalnie się nawet przemieszczają. To to, co już wiemy, to zrobimy. Tu jest coś z prądem i wodą. A czy ona tu przyjdzie? Do tej wody? Może tu? To może się zapaść w sumie, nie? Może? Może. No i pięknie. 3 na 3. Dobra robota, potworze. Jeśli utkniesz, pamiętaj o wskazówkach. Chociaż wydaje się, że morderczego instynktu ci nie brakuje. Oho, ho! 3 na 4. Jeżeli utkniesz, skorzystaj ze wskazówek naprzód. Ok, czyli to są wskazówki. Ok, gitara. Czyli to był tylko samouczek, a to jest jakby nasz pierwszy poziom, rozumiem. Życie jest grą, a ty jesteś tylko trybikiem. Smutno. Okej. O! Interesujące. Mhm.
Czołem inwazją. Ile ludzi w ogóle? Ruszajmy do miasta. Twoim zadaniem jest przyspieszenie chwili zgonu tych, którzy nieco zbyt długo zabawili na tym padole. Do wyszukiwania celu służy oko kosiarza. Postaraj się nie narobić bałaganu. Dobra, dobra. Jak sobie w ogóle ćwiczą? Tylko nie pszczoły. Po co to tu będzie? Może one muszą właśnie się tutaj... O. O. No tak. Zdecydowanie tak. Tu mamy nasze klimatyzory ulubione. A ta co? Aha, można tym to zwabić. Okej. No nie! Co ty lewitujesz? Przechodnie nie wpadną do studzienki, jeśli za wcześnie. Ale jak to było za wcześnie? A piesek? Po przebudzeniu Max jest zawsze nieznośny. Trzeba będzie wymyślić, jak przebudzić pieska, no nie? A. Umrzesz w ciągu 7 dni. Mhm, widzę ten odnośnik do filmu. Okej, co ja im... On chce zobaczyć dziewczynę bez stanika. A. No to stało się tak szybko. No to se nie poglądał chłop. Szkoda. Aha, to był jakiś jeden z ważniejszych, tak? I na tych trzech mamy się skupić, rozumiem? Kurczę, tylko ten... Ją zmarnowałam w tej studzience. Ona teraz w to nie wejdzie pewnie, no. Mogę tu jej coś... Czy ona przejdzie na przykład tędy? Co to? Nic. Żebym ja mogła to na nią zrzucić? Tak. No, chwała Bogu. Sorry, laska. Tak łatwo zapomnieć, co jest naprawdę ważne w życiu. No, no tak. To też są jakieś rzeczy w ogóle. O. Tylko gdzie to poleci? Okej. Dobra, ty idź, jak musisz iść.
Babciu? Czemu jeszcze żyjesz? Aha. To coś zrobi? Nie, to nic nie zrobi. Coś z tym bez... Aha, rozumiem. Nie chcecie jeszcze ktoś tu wejść do tej wody? Aby było was więcej może? Tak, tak, chodźcie. No cóż. Nie da się jakiejś trucizny tu dodać. Pa. Dobra, a gdzie jest ten typ w ogóle? O! Tego się nie spodziewałam. Dobra. Coś z tymi by trzeba było też zrobić. Nie bój się. <laughs> Nie masz czego. Czy ty tu pójdziesz? Fantastycznie. A tu też jest coś, ale to tu w ogóle dużo się dzieje. Niebezpieczne te miasta. O! Szybka akcja. Gdzie on jest? Tu. Twój los jest związany z losem zaznaczonych osób. Jeśli chcesz znów żyć, musisz zabić je wszystkie. Pamiętaj jednak, że to tylko kropla w morzu. Musimy wyrobić określoną normę. No, czyli jak w korpo. Dobra, Piotr lubi zacienione miejsca. A, i on teraz wskakuje do tej wody. Jak ja już nic z nim nie mogę zrobić. To wiecie co? Ja myślę, że to jest dobry moment na restart poziomu. To na pewno... O. Wszystkie babcie nie żyją? Nie, no jedna oczywiście sobie przeżyła. O, tu teraz wchodzą ludzie. To. Poczekam, aż ten Piotrek sobie tu wejdzie ładnie. Jeszcze więcej zabiliśmy. Dobrze, dobrze. Koniec z opalaniem. No chłopie, co mam ci powiedzieć? Dobra, dobra. A! Kurde bele. Masz. Tego chociaż trzaśniemy przy okazji. Jak tego psa tu obudzić? Dobra, a... Jak ty byś się cofnął? O! Idealnie, o to mi chodziło, żeby ta kosiarka w nią wleciała. Okej, teraz wytajmować. Pięknie. Mamy drugą, jeszcze jedna osoba.
Gdzie jest typ? A to ten z okien. Nie ma. Nie ma. Gdzie był tu kosmita? Ten? Tutaj, nie? O nie, to była laska. Ty, gdzie jest ten kosmita? Tu. No i mamy 3 na 3 z tych chłopów, co na pewno musimy ich kropnąć. Pytanie, to nas odeślę, czy możemy sobie dalej ich ten maltretować? Tu mamy te jakieś oceny poziomu. Możemy dalej lecieć. I jasna sprawa. No z tym coś... A się śmieję. Bo z tym... A, ten gościu musi tu ten, nie? Podjechać tym wózkiem swoim. A to nie wybuchło tym razem. No szkoda. Pszczoły znowu. Autami chyba nic nie zdziałamy. Okej, i co to może zrobić? Okej. Ha. Ta jeszcze się wydostała. Nie, no przypał będzie jak nawet tego brązowego. O, <laughs> chociaż brązowy medal dostaniemy. Misja wykonana. Praca po godzinach da ci więcej doświadczenia, ale oczywiście w każdej chwili możesz przejść do następnego etapu. Będę czekać na ciebie z boku. Przyjdź do mnie, kiedy postanowisz opuścić to miejsce. Gitara. O, tu sobie czeka. Dobra. Ja bym chciała wiedzieć, jak... Aha. Dobra, ale pytanie, co on zrobi? A. Czyli zmarnowane trochę. Tu się da coś zrobić. A, tu się da coś zrobić jeszcze. Chodź tu. Git. Szkoda, że to se nie poleciało w to. Okej. Zapomniałem, że to tu jest. Tu jest jeszcze jakiś ten. To można by to sobie na pewno użyć. Nawet jeszcze dwa obrazy, bo to nie, za dużo to niezdrowo. Jeszcze się na to też przyczaimy.
Ładnie, ładnie. A możemy im tu zmienić jakoś światło. Rozumiem. Czyli tu na przykład możemy ją przejechać, jakby stało akurat gdzieś tam auto. No i czemu nie mogę tego teraz włączyć? Tu też się powinno dać... No tak. Też tego typka jeszcze przejedźmy sobie. Tu są kokosy. Okej. Jakby to ogarnąć wszystko, żeby może do tego dojść chociaż. Bo zmarnowałam trochę pułapek, nie chcę znowu odświeżać tego poziomu, a no to nie jestem aż tak ambitna <laughs> raczej. Albo mądra. Oj ty. Ktoś? Coś tu? Nie? O! Teraz. W końcu. Dobra. I czy ktoś chce odebrać jeszcze telefon? A, nie zdążyłam, mogłam tu światła. Tyle. Ty mała. Tyle możliwości. Czy tu coś nadjedzie, żeby mogła ich ten... Jedź! Kurde. <laughs> Czy z tą piaskownicą też nic nie można zrobić? Ile nam brakuje w cholera? Nie wiem, czy jesteśmy w stanie, szczerze mówiąc, to zrobić. Co jest? Jakim prawem? No tu też już nikt nie chce chodzić. A. Jajaj. Dobra, te kokosy. To jest kolejna, ale czy on pobiegnie w tę stronę? Się przestraszy i... A, pobiegł do domu. Idzie? Nie idzie. Coś z tym automatem też można by jeszcze pokombinować.
Okej, czy tu może być jakieś auto? Tak. Pięknie. Tu nikt nie przychodzi. Mogę jeszcze raz to... Nie, nie mogę. Ale to mogę. Tu mamy kokosa. Chodź tu, chodź tu! Fantastycznie. Jeszcze byśmy musieli 6 osób kropnąć do tego niebieskiego, srebrnego medalu. Ale czy mamy takie możliwości? Może mamy, może nie mamy. Coś z tymi przejściami, bo one są takie niekończące się w miarę, no nie. Okej. Dobra. 3. Jednak 2. Jakby tu teraz przyjechało. O tak. O. Ale czemu tylko jedną? No niby lepsze to niż nic, ale wiecie. No to muszę polegać teraz na tych autach chyba, bo tu kokosów już nie mamy. Tu mamy te obrazy, ale czy tu ktoś w ogóle chodzi? No chyba średnio. No tu z tymi też nic nie mogę zrobić. Okej, mamy to. Uwaga. Jest! Mamy medalik. I myślę, że to nam jak najbardziej wystarczy. Więc był to nasz pierwszy poziom w tej grze. Uwaga, powiemy mu, że ten... Nie tu. Tu? Śmiertelne pułapki. Czegoś nie ogarnęłam? Ale jajca. Ty, czekaj. O mój Boże! Zwrot akcji. Okej, no ale trudno. Tak, idźmy dalej. Ale dalej sobie pójdziemy w następnym odcinku. Według mnie ta gra jest <laughs> bardzo ciekawa, dość odprężająca. Trzeba czasami pomyśleć, chociaż pierwsze etapy wiadomo są dość proste. Zobaczymy, jak nam pójdzie dalej. Więc do usłyszenia w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli wam się spodobało. Ja się z wami żegnam. Cześć!